Jakoś tu się pusto zrobiło. Zniknęło parę uli, a dokładnie 20. Ale spokojnie, bez nerwów. Pojechały na rzepak. Teraz zobaczycie, po co mi był ten drewniak. Ten drewniak miał przeznaczenie docelowe jako startery. Mam tutaj dwa startery silne. Doprowadziłem rodzinki do sporej siły. Następnie zabrałem po dwie ramki z matką jako odkład. No i zobaczymy, co tu wyszło. Czy wyszło dobrze, czy jak zawsze. Pogoda w kratkę. 2 dni ciepła, potem deszcz, potem jakieś zimno. Ten chyba pusty, ten poszedł, poszedł, 3. Poszedł, poszedł, pusty, poszedł, poszedł. O, tu jest jeszcze mocniejszy starter. <laughs> Zobaczcie, ile pszczół tu wisi. Włożyłem im tu węzę, żeby po prostu cokolwiek robiły, bo jest dużo pszczół, aż za dużo. Pokaż, co tutaj będzie. Ta rodzinka się roi.
Zamknąłem jej poławiacz, tylko nie wiem, czy nie za późno. Przełożyłem wkładkę i teraz pszczoły muszą przejść przez poławiacz, żeby wyjść z ula. Przede wszystkim, żeby matka wyszła z ula. Musi przejść przez poławiacz, ale nie wiem, czy to nie będzie spóźniony zabieg. Dzień rojowy dzisiaj. Tutaj auto, a tutaj proszę. Takie piękne. A tam następny. Żyć nie umierać. Zawinił pszczelarz, jak zawsze.
Cześć, witajcie po przerwie. Mamy już koniec września, więc najwyższa pora na podsumowanie minionego sezonu. Pszczoły zakarmione, leczenie w trakcie. Nareszcie mam więcej czasu i mogę wrócić do Was z filmami. Co tu dużo gadać. Tegoroczny sezon był najcięższym w całej mojej pszczelarskiej przygodzie. I na tym tak naprawdę można byłoby zakończyć już ten film, ale tradycyjnie powiem trochę więcej. Pogoda, logistyka, organizacja pracy i czas to czynniki, które mnie w tym roku po raz kolejny pokonały. Praca, 80-pniowa pasieka, obowiązki rodzinne i mnóstwo innych dodatkowych zajęć spowodowały, że doba była za krótka i to stanowczo za krótka. Majowe załamanie pogody rozwaliło mój cały misterny plan, w którym moje piękne, silne rodziny miały iść na rekord i przynieść rekordowe ilości miodu. Tak naprawdę rodziny się poroiły, miodu wiosennego przyniosły mało, Czerwiec, lipiec i sierpień to na zmianę upały, zimno, znowu upały i ciągła nieustająca susza, bo cały czas do dnia dzisiejszego deszczu jest jak na lekarstwo. Sezon sumuje marnym wynikiem 22 kg z ula. Pszczoły przyniosły miód wiosenny z przewagą rzepaku, trochę miodu leśnego z dodatkiem lipy i z pierwszej pasieki trochę lipy z dodatkiem, z domieszką spadzi i chabrów. Takiej czystej, wyrazistej, intensywnej lipy w tym roku u nas nie było. Zimne noce w lipcu i susza zrobiły swoje. Miałem w tym roku poławiać pyłek, nie udało się. Miałem wychować więcej matek, nie udało się, ale tutaj akurat nie było tak źle, bo troszeczkę tych matek zrobiłem. Gorzej było z unasienianiem w pierwszej połowie sezonu. Następną porażką byli klienci na odkłady. 25 sztuk zostało nieodebrane, nawet mimo wpłacanego zadatku. I podejrzewam, że już więcej rezerwacji na odkłady robić nie będę. Nie będę więcej robił odkładów na sprzedaż pod zamówienie. Dopiero gdzieś jak już będą gotowe, to dopiero wtedy będę gdzieś dawał ogłoszenia, że mam jakąś tam nadwyżkę. Żeby nie było tak smutno, to z pozytywnych rzeczy to oczywiście pszczelarskie zakupy, czyli nasze zabawki. Przybyło mi trochę korpusów i bardzo fajny, duży stół do odsklepiania od firmy Barć, z którego jestem bardzo zadowolony. Pszczoły tradycyjnie zakarmiłem cukrem, którego cena w tym roku to kolejny gwóźdź do pszczelarskiej trumny. Na tym kończę ten film. Przede mną zima, mnóstwo pracy. Podczas tej zimy muszę dokończyć pracownię i oczywiście popracować nad logistyką i organizacją pracy w pasiece. Ja tak łatwo się nie poddaję, więc nie będzie to ostatni film na tym kanale. Moja przygoda z pszczołami na pewno się jeszcze nie kończy. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć i do następnego filmu.